Siema, tu Pyza na kolejnym wypadzie na rybki, nie inaczej, więc zapraszam wszystkich miłośników wędkarskich przygód na najnowszy film w moim wykonaniu. Na tą chwilę, drodzy Państwo, jest sobota, dwudziestego szóstego lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Dokładnie piąta pięćdziesiąt dwa, sobota. I w ten sobotni dzionek nakręcę dla Was jakiś materiał oto z Zalewu Kieleckiego, czyli z Kielcoka. A co uda się złowić, zobaczycie sami. Więc kawka, herbatka, ciasteczko, browiec, ewentualnie szluga, ktoś lubi jarać przy moich filmach. I jedziemy z tym filmem, bo już późno. Zapraszam serdecznie na najnowszy film. Dobrze, to tak mówiłem, tak też robię. Kolejny wypad sobotni dwudziestego szóstego lipca. Więc hulajnogą, drodzy Państwo, szybciutko rozłożyłem się. Piąta pięćdziesiąt trzy. Czas zacząć dzisiejsze zmagania. Zarzucimy jedną z wędek, zaklipujemy i dokładnie, więc zadipujemy delikatnie naszą przynętę. Nabijemy podajnik, dużą foremkę, dobijemy i luźno. Nie chowam przynęty, tak wiecie, przynajmniej tak zaczynam, luźno. Wybierzemy kierunek i do klipa i zaklipujemy. Dobrze, jedną mamy. Wyżej, bo ciężko wbić, drodzy Państwo, twarda ziemia, <laughs> ciężko wbić widełki, więc wysoko kije nad trzcinami. I jedną mamy. Teraz zaś drugą. Założę tylko przynętę.
Niech powiedzmy to będzie... Nie, coś owocowego. Weźmiemy z turbo. Ale już tutaj mam taką... Tylko ją dopalimy owocowo. Czyli słodka kukurydza. Słonko wstaje, jest pięknie. Rozłożę jeszcze podbierak. I też duży podajnik. Raczej duża foremka w małym podajniku. Luźno. I to samo. Tu też chyba nie klipowane. I zaklipuję. Ok. Dobrze, kładziemy to, dam niżej trochę. Dobrze, i wszystko w tym temacie, drodzy Państwo. Dokładnie. I czekamy na pierwsze branie, pierwszą rybkę w tą sobotnią, lipcową jeszcze porą. Jeden wędkarz tylko jest z drugiej strony. Tutaj na razie nie ma wędkarzy. Więc tak to mniej więcej wygląda. Więc, drodzy Państwo, czekamy, a ja rozłożę sobie podbierak. Dokładnie. Nic dodać, nic ująć.
Siódma trzydzieści dwie, pierwsze branie. I jest pierwsza ryba. Późno, bo późno, ale w końcu może być tak, że mogą dzisiaj faktycznie nie brać nawet brania. No ale mam chyba leszcza, więc wyholujemy rybkę. W bok mi idzie. Co to jest? Leszcz? Bije coś. Coś mi to... A nie leszcz. Leszczyk. Więc podbierzemy. I ryba zaliczona. I mamy pierwszego dzisiejszego le- leszcza. Ładny, ponad pięćdziesiąt centymetrów. Dokładnie. Kosz ma pięćdziesiąt z pięćdziesiąt trzy centymetry. Dobrze, zrobimy zdjęcie. Dokładnie pięćdziesiąt pięć centymetrów. pięćdziesiąt pięć centymetrów. Więc dokładnie piękny jest. Pierwszy.
Baja. A ja wędkuję dalej. Jest drugi. Na prawą teraz. I mamy drugą rybkę. Godzina ósma osiem. Zaliczony. Mniejszy, ale jest. Dobrze. Płyń, baja. Jest kolejne branie, kolejna rybka. Zrobiła się fala. Zobaczcie. I od razu na fali ryba, wiecie, co robi. I dokładnie tak mówiłem, fala się zrobi, zaczną się branka. Także mi nie zaczepiło drugą. Przeszedł już. I mamy trzecią rybę. Trzeciego leszczyka. Taką pięćdziesiątkę. Dobrą. Pomalutku. I ryba zaliczona. Dokładnie. Drugi, taki duży, pięćdziesiąt trzy centymetry. Ładny leszcz. Więc pięćdziesiąt trzy i wraca.
Płyń, baja. A ja wędkuję dalej. Jest, siedzi, więc zaraz będą płynąć żaglówki, jak to się mówi. Więc mam nadzieję, ale widzę, jest tam blondyneczka, czyli Marlena. I ciekawe, czy będzie mi wpływała w zestawy. Bo jak będzie wpływać w zestawy, to już będzie po wędkowaniu. A tu mam czwartego leszcz, leszcza. Dokładnie. Więc podbierzemy rybkę. I ryba zaliczona. Czwarty leszczyk zaliczony. Piękny czwarty lesio. Piękny. Zobaczcie. Więc baja. A ja przy okazji się ochłodzę. Dokładnie. I mamy takiego pięknego leszcza. Baja. Okej. A ja się ochłodzę. O! Uff, bo jest ciepło. Przerzucam zestaw i wędkuję dalej. Jest wpytem. Jest wygięcie. Jest ryba. Coś ciężko idzie. Może być duży leszczyk. Zobaczymy. Rubin już płynie, czyli blondynka.
Leszczyk. Co on bokiem się zapiął? Nie, za gębę. No tak ciężko idzie. Jest na słodką przynętę. I ryba zaliczona. Więc zrobię mu fotkę i wypuszczamy. Dobrze, taki ładny. Do kosza. pięćdziesiąt trzy centymetry, dobrze. Kosz ma pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt cztery prawie. Ok. Więc wypuszczamy go. I oczywiście się chłodzę. Dokładnie. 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 Baja. Jest wpyte. Jest kolejne branie, kolejna ryba, też słodka. Na słodką. Więc ściągamy niedużą rybę. Prawdopodobnie to będzie leszczyk. Dokładnie. Leszczyk.
I ryba zaliczona. Więc fotka i do wody. Dokładnie. Fotka i do wody. Taki z pięćdziesiątka. Widzicie, kosz czterdzieści dziewięć. Dokładnie. Więc odczepimy i zrobimy mu zdjęcie. Więc znów wchodzę. Chłodzę się nie inaczej. O, fajnie. I mamy kolejnego lesz-, leszczyka, którego oczywiście wypuścimy. Baja. Okej. O. Dobrze. Wędkuję dalej. Cały zbiornik, cały zalew. O. dwudziesty metr. Zobaczcie, a tam nikt nie pływa. Od połowy tam jedna żaglówka, wszystko tutaj w kupie pływa. Wszystko w kupie. Boże, ale to trzeba być naprawdę nie kojarzyć trochę. I teraz jakbym miał branie, jakbym ściągnął rybę, to nie mógłbym zarzucić zestawu na wprost trzcinek, z tego względu, żebym w, w tego małego łebka trafił. Bo dalej łowię niż on, co bierze. Bezwiecznie jest, jeszcze ze dwa takie tutaj faktycznie nie będę mógł nawet zarzucić zestawu, bo będę bał się, żeby nie trafić w niego. Tak by nie mieli gdzie pływać. Dobrze, wędkuję dalej, no cóż. Widzicie, jak blisko podpływają. No i następny szalony płynie. Wiosłami macha jak głupi. I to przy brzegu samym. Więc widzicie sami, że ryba się płoszy w ten sposób.
Druga strona od połowy płynęli albo drugą stroną. To jest kolejna ryba. Dokładnie. Muszę ją przeprowadzić przez tą prawą. Idzie górą, dobrze, nie zaczepiło. Nie. Ok, i mamy kolejnego leszczyka. Więc kolejny i ryba zaliczona. Ryba zaliczona. Dobrze. Ja się ochłodzę trochę. I mamy takiego leszczyka, nieduży. No ale jest taki ze czterdzieści siedem centymetrów. Dokładnie. Więc baja. O, ale chłodna woda, fajna. Ojej, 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 oj. A ja przerzucam zestaw i jest bajecznie. Dobrze, jest kolejna ryba. Zarzuciłem tą. Jeszcze nie naciągnąłem. Dobrze. I mamy kolejnego leszcza. Prawdopodobnie. Chyba że coś innego. Bo coś w bok poszło. Zaczepił mi. Zaczepiłem. Dokładnie zaczepiłem. Więc muszę poprzekładać. Ok. I mamy kolejnego leszcza. Dwa pod rząd. Chodź tu do Pyzusia. Tym razem na słodką. I ryba zaliczona.
Tak mówię, na duo piękny i taki dokładnie ładny baja. Jest, drodzy Państwo, i dziewiąty. Ja już siatkę podbierak suszę, czyli kosz. Dlatego spróbujemy wyholować bez podbieraka. Dziewiąty, dokładnie dziewiąty leszczyk. Więc pomalutku, powolutku i mamy dziewiątego, ale jeszcze trzeba go wyholować. Więc chodź do Pyzusia. Chodź, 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 zrobię ci zdjęcie i cię wypuszczę. I jest piękny. Zobaczcie, dziewiąty. Więc baja. A ja wędkuję dalej. A więc jest kolejne branie, kolejna ryba, czyli dziesiąty. Jeszcze go wyholuję i ja już pomału zwijam się. Tak chciałem złowić dziesięciu do pary. Dokładnie. I mam dziesiątego z leszczy, którego jeszcze muszę wyholować oczywiście. Dokładnie. Więc wejdę do wody i podbierzemy rybkę. A ja już tą jedną zwinę i tamtą jedną jeszcze zostawię, już się pakuję. Koniec tarczy na dzisiaj tego wędkowania, same leszcze, nic poza tym. No ale ładne. Po pięćdziesiąt trzy centymetry dwa, jeden pięćdziesiąt pięć. No i ten też będzie powyżej pięćdziesięciu. Tylko żeby mi nie spadł, bo nie mam podbieraka, bo suszę.
Do par, jak to mówię, do pary. No chodź, to cię wypuszczę jeszcze. Czyli dziesiąty. Dobrze, jest taka dobra pięćdziesiątka. Więc baja. A ja już pomału zwijam. Więc drodzy Państwo, leciało tak pokazałem na filmie, nic dodać, nic ująć. A więc drodzy Państwo, tak to leciało, nic dodać, nic ująć. Więc dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału, like, komentarze, że jesteście ze mną na dobre i złe. A ja zawijam się, pakuję i jadę do domu. Cześć!